Siemaneczko, dzisiaj wam przedstawię kilka sposobów na to, jak się wybić na YouTubie. Mówię to wam ode mnie, moje sposoby, których się nauczyłem przez cztery lata działania na YouTubie, bo nagrywałem o wiele więcej filmików, gdy byłem jeszcze młodszy i wtedy osiągnąłem tysiąc subów, ale to było dosyć długo wbijałem, bo dwa lata wtedy wbijałem to, a w dziewięć miesięcy wbiłem aktualnie ponad pięćset subów, więc myślę, że jest to dosyć łatwe, jeżeli zna się te sposoby. I ma się o wiele więcej wyświetleń i lajków, więc zostawcie tutaj suba i lajka właśnie w tym momencie, bo myślę, że wam to pomoże, wręcz jestem pewny, jeżeli dobrze wykorzystacie te sposoby, więc zapraszam do oglądania. Okej, a więc pierwszym takim sposobem, a właściwie radą dla was jest upewnienie się, czy wasze filmy naprawdę są spoko, że, że w ogóle chce je ktoś oglądać. I możecie się upewnić w ten sposób. Jeżeli oglądacie jakieś inne filmiki i oglądacie je w całości najczęściej, to czy one wam się podobają i was ciekawią? Pewnie właśnie was ciekawią. I spróbujcie zrobić to z waszym filmikiem, czy wam się podobają te filmiki, czy możecie, czy jesteście w stanie je oglądać do końca, czy was to zainteresuje. Po prostu, żeby widza to zainteresowało, musicie właśnie zrobić coś ciekawego, kreatywnego i żeby zostawił suba na waszym kanale i komentarz. I to jest praktycznie najważniejsze, żeby ten widz chciał do was ciągle wracać. Kolejnym sposobem jest właśnie miniaturki i tytuły. Najlepiej jakby te miniaturki były clickbaitowe, tak samo jak i tytuły, gdyż wtedy widz chce wejść na wasz film. Jeżeli się wyróżnia, wyróżniają te miniaturki, te tytuły od innych i zachęcają po prostu do kliknięcia, to kliknięcie, klikniecie w to. Przedstawię to właśnie na moim, moich dwóch filmach z Minecrafta, gdzie jest tytuł y, Gramy w Minecrafta bodajże, gdzie mam tylko piętnaście wyświetleń, a gdzie mam tytuł y, Zostałem okradziony i pobity y, Minecraft i wtedy miałem siedemdziesiąt pięć wyświetleń bodajże. Kolejnym dość ciekawym pomysłem na to, jak się wybić, jest po prostu współpraca z innymi twórcami i znajomości z nimi. Jeżeli na przykład macie po dwieście subów i ty i ktoś, z kim chcesz współpracować i macie tam na przykład aktywność po dziesięć łapek, dziesięć osób was ogląda, komentuje te filmy, to wtedy na spokojnie możecie zrobić to i zapraszacie nawzajem, robicie jeden filmik albo dwa i wrzucacie jeden na swój kanał, a drugi na tego innej, na tej innej osoby i po prostu zapraszacie na ten inny kanał. I pewnie się spodoba, gdyż pewnie macie podobny content, przez co dostaniecie na przykład dziesięć subów dodatkowych za jeden odcinek lub nawet więcej, jeżeli się użyje clickbaitu. Kolejnym sposobem jest po prostu wasza oryginalność. Dajmy na przykład Poziomka trzynaście, może niewiele z osób was go kojarzy, ale on zdobył dużo subów w krótkim czasie, gdyż miał dosyć oryginalny content, gdzie się nigdy nie powtarzał, nigdy tego nie było na YouTubie po prostu i wiele osób go oglądało, bo taki content tylko on to robił i w końcu robił takie same odcinki, przez co się znudził i teraz ma o wiele mniej, mniejsze zasięgi. Ale dajmy na przykład taki Lord Kruszwil, on się bardzo szybko wybił, bo bodajże już pod pierwszym odcinkiem miał, miał około miliona wyświetleń, co jest dosyć dużo. I aktualnie, no, trochę spadło, spadły jego wyświetlenia, aktywność, ale nadal wiele osób ogląda jego filmy, gdyż po prostu go lubi i głównie chodzi o to, żeby być kreatywnym, ale nie tylko w jednym momencie, nie pod jednym filmikiem, gdyż wtedy może wam się tylko jeden filmik wybić, a nie na przykład wszystkie. Okej, a teraz trochę odejdziemy od tego tematu i zachęcam was do zostawienia suba, bo około osiemdziesiąt procent osób, które mnie ogląda, nie subuje tego kanału i chciałbym, żeby to się zmieniło przynajmniej do pięćdziesięciu procent, gdyż wtedy bym miał około kilku tysięcy subów miesięcznie, przez co polecam wam zasubować ten kanał. A przy okazji tutaj właśnie w tym momencie możecie zostawić komentarz i wezmę osobę, wylosuję, a praktycznie nie wylosuję, tylko wybiorę ją z dobrym contentem, którą będę uważał za taką najlepszą, najlepszy content, najlepszy ma kanał i polecę w następnym odcinku, więc polecam tutaj napisać komentarz i bierzecie udział w tym konkursie, czy chcecie być ocenieni, coś w tym stylu, żebym po prostu wiedział, że chcecie. No i tyle. Kolejnym ważnym czynnikiem jest to, jak bardzo YouTube was promuje, jak bardzo, jak dużo się wyświetlają wasze filmy, na przykład na stronie główne, głównej, w filmach obok, gdzie jak się ogląda film, to są po prawej stronie inne filmiki. I o to chodzi. I pewnie Zastanawiacie się, co, co najbardziej wpływa na to, może, możecie się domyślać, że lajki, wyświetlenia czy coś w tym stylu. Ale tak naprawdę to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o watch time, czyli czas oglądania. Oczywiście tam wyświetlenia i komentarze i lajki też się liczą, ale najważniejsze są po prostu ten watch time, czyli czas oglądania. Czyli jeżeli jakiś widz ogląda was, wasz film przez na przykład sześć minut, to macie ten watch time sześć minut. Jeżeli tam na przykład macie pięćdziesiąt wyświetleń i tam na przykład połowa z tego ogląda sześć minut, a druga połowa jedną minutę, to to dodajecie do siebie i taki jest wasz watch, watch time i możecie to zobaczyć sobie w studiu twórców, gdzie jest analityka, nie wiem, jak to się na polski nazywa. No i o to głównie chodzi, żeby cie, żebyście byli poleconym przez YouTube. Jest jeszcze jedna metoda, która nie wiem, czy się opłaca, ale możecie z- promować przez YouTube zostać. Jest taka opcja dodana przez YouTube'a, gdzie tam za jakieś tam pieniądze, zależy to od, od tego, ile chcecie zdobyć wyświetleń, tyle płacicie i wtedy płacicie YouTube'owi, a on wasz filmik promuje i wtedy coraz więcej osób wbija na ten filmik. Kolejnym punktem jest wasza systematyczność dodawania filmików. Na przykład jeżeli dodajecie jeden filmik w miesiącu i macie załóżmy po dwieście wyświetleń pod tym jednym filmikiem w miesiącu i wasz czas oglądania to na przykład jest pięć minut, może coś w tym stylu być, godzina, nie wiem. Nie wiem, jaki wy tam macie, ale załóżmy, że cztery godziny oglądania tego filmiku. A jeżeli byście dodawali codziennie ten jakiś filmik i jego, jego watch time by był na przykład po dwie godziny, po godzinę, to wtedy i tak będziecie mieli większy ten watch time i YouTube będzie po prostu was bardziej promo- promował wasze filmiki, przez co zdobędziecie więcej subów, wyświetleń, łapek i ogólnie nowych widzów. Ok, a więc to koniec odcinka, zasubujcie ten kanał i napiszcie komentarz, jeżeli jesteście jakimiś twórcami i chcecie być wypromowani. Ja będę wybierał chyba w każdym odcinku takiego jednego, taką jedną osobę przez tam jakiś czas i ją będę promował, jeżeli zobaczę, że ma dobry content, fajne filmiki, które sam bym chciał oglądać, i dostanie ode mnie komentarz, łapkę i suba. Łapka będzie pod jednym filmiem, filmem. Więc no myślę, że się opłaca, a przy okazji by mi podbiły się suby, bo też chcę mieć dużo subów, też chcę być tam jakiś popularny, wiecie, o co chodzi. No i ogólnie do następnego odcinka, siema.